Unikaty to dobro, dzisiaj zaczyna się tydzień unikatów, zaczynamy zabawę, kasa stracona, a my więcej, więcej, po co wydawać, jak można zrobić haka na pieniądze, mądra głowa, okidoki foki. Myślimy ok, X D D zaczynajmy. W sumie nie myślimy, bo chcemy mieć ich jak najwięcej, unikatów nie można inaczej zdobyć, zdobyć to można coś w kopalni i nie tylko hihihi, gdy pojawiają się informacje, że niedługo unikaty, oszczędzamy pieniądze, po co? Można zrobić haka, zresztą wiem, że wy go robicie, bijemy się, żeby każdy miał ich więcej niż druga osoba, po co? Hi, hi. A tak w ogóle nazywam się, no wiecie ten, Sandra, dzisiaj mówi za mnie tłumacz, jaki tłumacz, nie tłumacz, nazywam się Jadzia, ach no tak, jestem tłumaczem, bo powtarzam to, co mówisz, Sandro. Przepraszam. Ile mam prezentów, w tym Unii, ja sobie je otworzę, hihihi. Dzięki za dwa pozdrowienia i prezenty Maju, kocham. Babcia Jadzia jest naprawdę zmęczona tym tłumaczeniem, o, ziewać mi się chce, hihi, Jadzia przecież nie pójdziesz spać, ups, tego nie miałam przetłumaczyć.
Powracamy, miałam prezent na głowie, o, to teraz nie tłumaczenie, to teraz moja wypowiedź, mam scenariusz, nie zamykaj mnie w wannie, gdzie moja woda? Sandra, zabrałaś mi wodę. Nie, ja po babci Jadzi nie piję, teraz tłumaczenie zapodam jak D J, jakby co to moja babcia nie ma na imię Jadzia, żadna, K I K I K I, no a tłumacz to mój tłumacz, to była wypowiedź Sandry, jak śmiesz. Nie kochasz babci Jadźki, jakiej Jadźki, chyba Jadzi, co to za różnica, ja imiona swojego nie pamiętam, bo co chwilę zmieniam, mój mąż do mnie nie mówił, aha hi hi hi. Jadzia i koniec, no bo tak powinno być jaj. P zrobiłam, ups, to nie jest scenariusz, tak mi się wypowiedziało, i to nie wypowiedź Sandry. Hihihi, tak hihi. W T V N. Robimy troll.
Kończyć odcinek, papa.